Let, retrieve the cargo. Dobra, odzyskać jakiś pojemnik metalowy, dobra.
Tak, i znowu macie wybór albo dowódcy, który, który wam da uzbrojenie, albo medy.
Ale mam live i tak odpalony. Brawo, brawo, dziękuję Marcinku. Czy ja?
No ja nie sprintuję.
Ja, ja pierdolę, nie, nie mogę
Tu se popatrzę, tam se popatrzę.
Dobra, idźcie przodem.
przejść, nie mogę przejść. <laughs> Jest, dobra.
Ej. Co rozpierdol tu mamy zrobić?
Idźcie przodem i się bawcie.
Rozpierduchę.
O, wszystko co się rusza.
No dawaj, streamer, pokaż klasę. Jestem za tobą. Przejdź do prawej, przejdź do prawej.
To piknij z lewej. <laughs>
Dawaj tu, wal.
Ale jakieś buguje się trochę. Dobra, tam. A, a przeładowuję, przeładowuję.
Jednego wam ubiłem.
Nie. Ja miałem już tu trzech zabiłem, a streamera nie jednego.
Jak to dwóch?
Postrzelał, nie zobaczyłeś tylko, tak szybko padli. Dobra, i lucik.
Już?
Skrzyneczki, co będzie? O, kolejna M cztery. Wow. O.
O, tu twój armor jeszcze leży. <laughs>
Ten, że rzuca to wszystko.
No, żebyście go nie musieli.
No, chodź, to jest armor.
O, armor jest.
Armor i dwa kaski dla ciebie. Czy w sumie jeden, bo jednego sobie wezmę na sel.
Mm, tutaj ta skrzynka powinna być do odzyskania.
Tu w tej skrzynce.
Ale nie to chciałem zrobić. Rzuciłem granat wam pod nogi ogólnie.
A to my u góry. Kurwa, skąd ja tyle wezmę?
Nie wiem, czy to robi damage, więc testuję na was.
O, ła!
Masz ktoś wodę. Nic nie widzę.
Dobra, teraz, teraz musimy, kurde, go mać.
A to jest trzy na trzy. Kurwa.
Jak ten stun wyglądał?
Ramkę się da do sprzedaży.
Dobra, teraz jesteście grubi, więc idziemy na ekstrakt.
Eee, to jeszcze jedno zadanie.
O.
I to mówisz, że albo jemu, albo komu oddać?
Albo dowódcy, albo terapeutce.
To do, z dowódcą też musimy dobrze żyć, nie?
Ja jego olewam.
Jezus Maria.
Dowódca daje cztery tysiące i trochę armoru i ten na klucze. Ona też daje na klucze.
Ona,
Ona daje więcej według mnie.
ona daje ci medy, on ci daje armor.